Dla zapalonych podróżników świat stał się małym miejscem, zwłaszcza że perspektywa pracy zdalnej staje się dla większości rzeczywistością. Jeśli tęsknisz za czymś innym, egzotycznym i niezbadanym, to Diani Beach w Kenii powinna znaleźć się na szczycie Twojej listy. Safari w Kenii to marzenie wielu turystów. Mimo to podróż do Kenii nie jest kompletna bez wizyty w jej miejscach przybrzeżnych. Bez względu na to, jakie masz wymagania, to prawie wszystko to znajdziesz w Diani Beach. Ma wiele do zaoferowania podróżnikom, niezależnie od tego, czy podróżujesz samotnie, czy z dziećmi. Diani to przyjazna rodzinom miejscówka, która ma wiele do zaoferowania i zapewnią zajęcie nawet tym najmłodszym. Z tego też powodu została wybrana najlepszą plażą w Afryce i moim zdaniem zasługuje na pierwsze miejsce najlepszej plaży na świecie. Oczywiście możesz spędzać dni na leniuchowaniu przy basenie czy na leżaku na plaży, jednak możesz również cieszyć się wieloma wyjątkowymi doświadczeniami w Diani Beach, które są wyjątkowe i oszałamiające. Moja lista najciekawszych atrakcji Diani Beach, których nie można przegapić. Z prawie siedemnastoma kilometrami nieskazitelnego białego piasku, błękitną wodą i falującymi palmami, ta idealna plaża przylega do brzegów ciepłego Oceanu Indyjskiego. Mamy tutaj rafy koralowe, a ławice piasku sprawiają, że jest to idealne miejsce do pływania oraz do uprawiania wielu sportów wodnych. A jeśli to nie wystarczy, w pobliżu znajdują się przepiękne do zwiedzania wyspy. Ten intymny kawałek raju na ziemi woła do ciebie. Nie miałeś jeszcze okazji wybrać się na tradycyjne safari? Jest na to rozwiązanie. Koniecznie odwiedź pobliski park narodowy Shimba Hills. Tutaj również zrobisz wiele ciekawych zdjęć. Na pofałdowanych łąkach pasą się słonie, żyrafy i bawoły, a także niezwykłe antylopy roan i sable, które znajdują się tylko w Shimba. Wakacje w Kenii nie są kompletne bez snurkowania na wyspie Wasini. Sama wyspa liczy około trzech tysięcy mieszkańców. Nie ma policji, samochodów, a transport po wyspie odbywa się tylko pieszo albo łodzią. Na wizytę w Wasini trzeba by zaplanować cały dzień. Wycieczka rozpoczyna się w mieście Shimoni, godzinę jazdy od Diani. Punktem kulminacyjnym wycieczki jest obfity lunch Suahili. Następnie masz do wyboru relaks w malowniczym basenie z widokiem na morze lub rozkoszowanie się lokalnymi przysmakami, zagłębiając się w autentyczną wschodnioafrykańską kulturę, odwiedzając lokalną wioskę.
Dla podróżników zainteresowanych lokalną kulturą i historią wizyta na wyspie Funzi jest okazją do poznania mieszkańców słynących z tradycyjnych umiejętności wędkarskich i żeglarskich. Tutaj doświadczysz, gdzie starożytne tradycje afrykańskie mieszają się z wpływami Persji oraz handlu niewolnikami. Poczuj urok plaży, popijając dawa, popisowy koktajl Kenii, ciesząc się wspaniałym jedzeniem i zabawną muzyką. Podczas relaksu na plaży wypatruj miejscowych z wielbłądami i udaj się na przejażdżkę. Czy byłeś na plaży Diani i jeszcze nie wybrałeś się na przejażdżkę na wielbłądzie? To koniecznie to nadrób. W Diani istnieją centra handlowe z uroczymi kawiarniami i straganami, sprzedającymi lokalne artefakty, które można kupić jako pamiątki. Miejscowa ludność wystawia swoje towary na plaży, w tym biżuterię z koralików i inne ciekawe przedmioty. Ich sprzedaż stanowi cenny wkład w lokalną kenijską gospodarkę. Po wszystkich odbytych przygodach w końcu poczujesz się głodny, ale nie martw się, ponieważ na plaży Diani znajduje się wiele restauracji i barów oferujących najlepszą kuchnię suahili i międzynarodową, z widokami, które zapierają dech w piersiach, od zachodów słońca po imprezy na plaży, które trwają całą noc. Na tej najwyżej ocenianej kenijskiej plaży będziesz miał do wyboru tyle żywej rozrywki, spokoju i odpoczynku, ile tylko zechcesz. Miłośnicy owoców morza i spragnieni mieszanki lokalnych przysmaków nie będą zawiedzeni, spoglądając w menu. Ulubione przez mieszkańców i turystów, jedzenie jest dekadenckie, szczyci się najlepszymi widokami na Diani Beach i listą win, którym nie można się oprzeć. Romantyczne miejsce, w którym panuje atmosfera, jaką można znaleźć tylko w restauracji wykutej w skale. Owoce morza i wino w tej restauracji sprawią, że będzie to niezapomniany wieczór. Jeden z najpiękniejszych barów na plaży w Kenii. Ogromne żagle i łukowate belki tworzą nastrojową atmosferę, doskonale wpisując się w sielankowe otoczenie. Wykwintne otoczenie, sugestywna architektura i nowoczesne menu fusion to absolutny must have. Najnowszy dodatek do sceny restauracyjnej Diani. Wspaniała atmosfera idealna na relaks, a także jeśli chcesz nadrobić zaległości w pracy. Fajny bar serwujący koktajle i lekkie posiłki. Byłam w nich i polecam je serdecznie. Diani Beach oferuje jedne z najlepszych opcji zakwaterowania, od luksusowego ośrodka Swahili Beach Resort z dziewięcioma kaskadowymi basenami po wyjątkowy ośrodek Almanera z siedmiogwiazdkowymi ekskluzywnymi willami lub boski, ekologiczny ośrodek Leopard Beach i Spa. Nie zapomnij jeszcze zajrzeć do Sands of Kale, aby poczuć samotność. Jeśli podróżujesz z dziećmi, Baobab Beach Resort z ofertą All Inclusive pozwoli Ci się zrelaksować, podczas gdy słynny zespół animatorów zapewni rozrywkę Twoim dzieciom. Airbnb otworzyło świat możliwości zakwaterowania na Diani Beach. Często zdarza się, że cała willa z basenem kosztuje około siedemdziesiąt dolarów za noc. Jeśli nadal jesteś głodny przygody i to, co już zaoferowałam Ci, nie wystarcza, możesz jeszcze skorzystać z innych atrakcji, na przykład wycieczki rowerowe to idealny sposób na podziwianie zakątków we własnym tempie. Ekstremalne sporty wodne, których jest ponad nadmiar, jet ski, flyboard i jetpack thrilling. Możesz też spróbować kitesurfingu, kajakarstwa i windsurfingu. Możesz jeszcze wybrać się na wycieczkę luksusową motorówką, łodzią ze szklanym dnem lub łagodnym żaglem na tradycyjnym dhow. Poznaj Diani Beach tuk-tukiem lub wypożyczonym motocyklem. Wybierz się na skok spadochronowy, aby zobaczyć plażę Diani z lotu ptaka, zdobądź swój certyfikat nurka, idź na ryby z doświadczonymi kapitanami, a pobliskie restauracje chętnie ugotują Twoją zdobycz. Diani to tylko godzina lotu ze stolicy Kenii, Nairobi, z licznymi opcjami lotów na małe lotnisko Ukunda, które jest otwarte całą dobę. Pamiętaj, że do Diani nie ma lotów nocnych. Inną opcją jest trzydziestokilometrowa przejażdżka z drugiego co do wielkości miasta Kenii, Mombasy, gdzie znajduje się międzynarodowe lotnisko. Możesz trafnie skorzystać z usługi Uber Taxi z lotniska do Diani lub skorzystać z naszych usług oferujących tani transfer z i z powrotem na lotnisko. Opcje pociągów z Nairobi obejmują S G R z Nairobi, który oferuje epickie widoki na afrykański krajobraz, w tym możliwość zobaczenia dzikich zwierząt. Większość plaż jest bezpłatna i ogólnodostępna. Generalnie hotele mają swoje prywatne plaże. Możesz przejść z jednego końca wyspy na drugi, słynącej ze spacerów o wschodzie i zachodzie słońca. Nie wolno opalać się topless. Nie powinno się przynosić na plażę kosztowności. Możesz zapłacić gotówką, kartą kredytową lub jeszcze lepiej, zarejestrować się w kenijskim systemie płatności bankowości mobilnej M-Pesa. Pamiętajcie, że w naszej ofercie znajdziecie wycieczki zarówno jednodniowe, jak i safari kilku, a nawet kilkunastodniowe. Nie zwlekaj i zarezerwuj swoje wymarzone safari po rozsądnej cenie i nie daj się przepłacać gdzie indziej. Macie pytania? Piszcie na naszej stronie lub na stronie na Facebooku w wiadomości prywatnej. Jesteśmy dostępni cały czas. Wiele innych ciekawych porad znajdziecie również w naszych innych poradnikach dostępnych na naszej grupie oraz na stronie na Facebooku. Gorąco zachęcamy do zapoznania się z nimi.